Jeszcze tak szybko na wstępie chciałbym zaprosić was na live'a, a raczej live'y, które odbywają się praktycznie codziennie o godzinie 16, ewentualnie 18 lub 20. Naprawdę nie odbywają się tylko wtedy, kiedy, nie wiem, albo mi się nie chce, ale to już w skrajnych wypadkach, albo mam jakąś bardzo ważną robotę. No i tyle, no mówię, jeżeli jesteście zainteresowani, to też nad czatem na hitboxie macie na górze tam prawdopodobnie rozpiskę, tam sobie też zajrzyjcie i będziecie przygotowani, miejmy nadzieję. I tyle, zapraszam was do odcinka, cześć! Witam panowie i panie, z tej strony Imirr i dzisiaj pogrywamy sobie w podróbkę Counter-Strike'a. Nazywa się Critical Strike Portable. Tutaj macie link do tej strony i po prostu możecie sobie na nią wbić, możecie sobie w niego pograć. Ostatnio jak grałem w tą grę, to tego komunikatu nie było, ale to nieważne. Ogólnie jak sama nazwa wskazuje, to jest Critical Strike Portable, czyli wersja Portable. Nie ma innej tego Critical Strike'a. Kiedyś z tego co pamiętam ta gra się nazywała Counter-Strike Portable. Może mi się wydawało, ale teraz na pewno się nazywa Critical Strike. Jest na Androidy, znaczy ogólnie urządzenia z Androidem i urządzenia z tam iOS-em. Czy coś jeszcze mogę powiedzieć? No w sumie tyle. Gra ma multi, na które sobie dzisiaj nie wbijemy, ponieważ ja nie pamiętam mojego loginu, nie pamiętam hasła, nie pamiętam e-mailu, a nie będę tutaj zakładał konta, bo po co? Wydaje mi się. Pokażę wam singla, bo tutaj też jest single. Są tutaj oczywiście mody różne, jest bot match, który szczerze nie wiem do końca na czym polega, ale to może sobie sprawdzimy. Wydaje mi się, że najciekawszy Zombie Survival, to zaraz pokażemy. Team Deathmatch, który jest po prostu deathmatchem, takim jak w każdej grze Team Deathmatchem. Pojawiamy się w jednym miejscu, biegamy po mapie, strzelamy się z wrogami, tyle. No i klasyczny, taki jak jest w CS-ie, czyli po prostu tam Bomb Defusal, te sprawy. Pokażemy dzisiaj Zombie Survival, w ogóle zapomniałem wspomnieć, o Jezu, nagrywam na Mozilli, tak swoją drogą jak widać, nagrywam na Mozilli, bo normalnie korzystam z Chroma, ale niestety Unity, bo to jest na Unity czy tam Unity, nie działa mi na Chromie, nie wiem co Chrome postanowił swojego wgrać tam czy co, że nie wgrywałem Unity do Chroma, no ale okej. W każdym razie, tak szczerze to przystępuję do nagrania tego trzeci raz, dwa razy kiedyś tam już dawno próbowałem to nagrać, teraz postanowiłem, że wrócę, bo szczerze nie wiem co nagrać, więc nagrywam to. Dobra, wchodzimy w końcu do tego Zombie Survival. Tutaj możemy oczywiście ściągnąć mapy, sortować można je. Ja tutaj mam jedną ściągniętą, ale chciałbym, chociaż chyba nie, teraz już nawet nie mam jej ściągniętej. Ściągniemy sobie, była taka fajna mapa niestety, no poszukajmy sobie jakiejś ciekawej mapy. Pamiętam, że tutaj jest nawet ta taka popularna mapa, co była w 1.6 popularna z Matrixa. Ciekawa, wydaje mi się. O, jest Matrix, dobra. Pokażę, jak ona wygląda, ona jest nawet fajna na zombie. O, jest i wczytało się, ale ja nie chcę full screena, bo wy nic nie widzicie niestety. Kliknę Escape i widzicie, no niestety tej gry się zbytnio nie da nagrać, jest strasznie problematyczna. Klikniemy sobie play. Jesteśmy, widzicie jaka czułość? Ło chuj. Widzicie, nic się nie da zrobić, taka jest duża czułość. Trzeba ją zmienić. Zawsze tak jest niestety w tej grze, że jest taka duża czułość. Motion blura też by się przydało obniżyć chociaż. Field of view możemy sobie troszeczkę powiększyć, bo lubię akurat mieć duże.
I controls, tutaj sensitivity damy tak na no minimum 28, niech będzie. Musi być równo, bo ja lubię równo, jak jest. I jak? Halo? Gro? Dobra. Jest git. Okej, jest gra strasznie cicho. Ogólnie no widzicie, te zombiaki są według mnie w porównaniu do Counter-Strike'a, znaczy ogólnie graficznie no widzicie, gra nie jest jakaś specjalna. Jest to gra na urządzenia z Androidem, chociaż no ona była dawno wydana, dlatego tak brzydko wygląda. Gdyby była na przykład teraz wydana, to podejrzewam, że po prostu wyglądałaby o wiele lepiej. Ale mimo to, według mnie animacje i w ogóle zachowania tych zombiaków w porównaniu do Counter-Strike'a 1.6 i do innych jakichś tam Counter-Strike'ów jest po prostu lepsza. No po prostu wyglądają te zombiaki o wiele lepiej, wydaje mi się. No, zwróćcie oczywiście uwagę na to, że to jest gra na jeszcze Androida. No niestety wymaga wtedy to minimum jakiegoś, no nie wiem, jakiegoś po prostu pada czy coś. Nie mogę oczywiście ruszać, nie wiem czemu czasem myszką w grze i musimy przez jakiś czas fokusować. Nie wiem czemu mam tak cicho szczerze tą grę, strasznie jest cicha, spróbuję ją zgłośnić, żebyście coś słyszeli, bo jednak to doda troszeczkę, nie wiem jak to nazwać, może nie imersji, bo to będzie głupie. Zaraz wam te opcje pokażę, bo tutaj można ogólnie wszystko tutaj ustawić właśnie. Było sound volume, ale jest to strasznie cicho. Ja chyba na Windowsie mam ściszoną tą grę. Spróbujemy na Windowsie zgłośnić, a raczej samą Mozilla. Tak, dobrze mówię. Okej, już jest głośniej, dobra. Niech i tak będzie, że jest 16%. Halo, no dobra. O, już słyszycie. Dźwięki, mówię, no nie są jakieś najlepsze, możemy oczywiście kupować bronię. I tak jak wspomniałem, za chwilkę wam pokażę opcje, bo opcje akurat są bardzo ciekawe w tej grze, popatrzcie. Czekajcie, o, dobra, settings, nawet jak nas zabiją, to tam walić. To jest w serwer, o. Mamy tak, Matrix Moda, który spowalnia grę, akurat tego wam nie pokażę, no po prostu jest spowolniona gra przez cały czas, tak swoją drogą. Możemy wybrać nieskończoność amunicji, oczywiście bez niej jest trudniej. Night Moda, to jest bardzo fajna opcja, oczywiście była to w 1.6, ale jakoś tak widzicie, ta konfiguracja serwera, no w porównaniu do CS 1.6, tu jest domyślnie wszystko można sobie ustawić, a w CS 1.6 na przykład trzeba AMX-a, nie? Opieram się tutaj o porównanie do 1.6 ze względu na to, że po prostu ta gra ma być tak jakby taką parodią 1.6. Enable body parts, harder to kill, czy po prostu będziemy musieli strzelać w konkretne części ciała, bo jest trudniej zabić te boty. Możemy ustawić im życie, ustawmy na maksa, możemy runtime ustawić, zostawmy domyślnie. Interwał spawnienia zombiaków, czyli co jakiś czas zombiaki mają się zespawnić, ilość zombiaków, potwory, jakieś fatis, terroryści, spróbujemy terroryści, kamikadze tutaj są, troszeczkę terrorystów, zobaczymy, jak to wyjdzie. Szybkość zombiaków możemy troszeczkę przestawić, healtha zombiaków, weapon settings, możemy ustawić spawna zombiaków. I weapon settings to AK-47, aha, możemy wyłączyć konkretne bronie, popatrzcie. I tyle, no czy możemy to, no to chyba tyle, okej, to powinno być zapisane, miejmy nadzieję.
No i widzicie, już dodaję jakiegoś klimatu. Możemy latarkę wyłączyć, nic to nie daje. Oczywiście zombiaki, jak widzicie, są szybsze, a to wychodzi przez to, że są cięższe po prostu. Zostaliśmy zabici przez bota monstera. No widzicie, od razu jest trudniej, fajniej, no mówię, no fajnie sobie pograć to ze znajomymi, szczególnie, że to ma multi i da się grać, da się założyć serwer. Jeżeli ktoś chce, to po prostu może sobie zagrać. To chyba ten, no tak, to ten terrorysta strzela. Ich się nie bierze, bo oni są trudni ogólnie. Czy ja wam pokażę jeszcze inny tryb? Mówiłem na początku, że tak, no ale wydaje mi się, że chyba nie ma po co. Chociaż no może jeszcze jeden weźmiemy jakiś na próbę, na przykład jakiegoś tam Team Deathmatcha albo klasyka, żeby wam mniej więcej pokazać. Chyba Team Deathmatcha, no klasyka raczej nie muszę pokazywać, nie? Akurat Team Deathmatch tutaj też jest w miarę ciekawy. Bo tam ogólnie w CS-ie 1.6 jest, jak jest Team Deathmatch taki, to jest taki widać, że oskryptowany, a tutaj jakoś tak lepiej to działa, wydaje mi się. Kupmy sobie Digla, bo Deagle jest jednak silniejsza, a poza tym potrzebuję amunicji. Ogólnie to te bronie widać, że tak jakoś zabawkowo strzelają, ale jakoś to nie przeszkadza. Da się strzelać, da się strzelać. HP mają dużo, albo to ten Deagle jest słaby, raczej to ten Deagle jest słaby, co? Żeby sobie naładować amunicję, to szczerze nie wiem, co zrobić trzeba. Aha, pojawiła mi się po rundzie, po prostu, okej. Halo, zabijajcie się, gnoje. Wow, w ogóle te ragdole są zbagowane, widzicie, że one tak lecą śmiesznie. No cóż, niestety, takie życie. Czy wspomniałem o tym? No chyba wspomniałem o tym, że trudno się nagrywa tą grę, dlatego widzicie to w takim okienku. Początkowy pomysł był taki, że po prostu sfokusuję całego OBS-a na to okienko. Stwierdziłem na końcu, że po prostu już wcześniej tak nagrywałem, ale jest z tym dużo roboty i jeszcze takie leciutkie po bokach główienka widać od właśnie tej strony, dlatego stwierdziłem, że po prostu będziecie widzieć, jak to wygląda. Oczywiście gra normalnie wszystko spoko działa, kiedy chcesz sobie zagrać, ale kiedy chcesz to nagrywać, to jest po prostu masakra, nie? Więc tutaj się nie opierać tym, że ja gram na okienku, po prostu możecie sobie normalnie zagrać na full screenie. Ogólnie to tą grę polecam też osobom, które właśnie grają na komórce i mają jakiegoś pada, bo wydaje mi się, żeby była ciekawa ta gra. Tego wam niestety nie pokażę, ale na multiplayer, z tego co pamiętam, pokazywało też, kto gra na jakim urządzeniu, czyli wiecie, na komórce czy na komputerze, tak to rozdzielało. Nie rozdzielało na przykład na tablety, bo też mi się wydaje, że to jest jednak bez sensu rozdzielać na te tablety. O, widzicie, nawet pokazuje, gdzie my trafiamy, co nie? Według tego trafiamy, co ciekawe, w ręce, a trafiamy w głowę, więc nie rozumiem. O, teraz w głowę trafiło, nie rozumiem kompletnie, na jakiej zasadzie to działa. One mają chyba zbagowane modele, co? Terrorysta do nas strzela. Kupię sobie może Uzika, czemu nie? Niech będzie. Śmieszne te bronie są ogólnie. Nie wszystkie są w CS-ie oczywiście w 1.6, ale kto powiedział, że to jest 1.6 tak naprawdę? To jest przecież Critical Strike, czy tam Critical Ops, chyba Critical Strike. No i ogólnie ta mapa właśnie... A to nie jest w ogóle ta mapa chyba Matrixowa, co?
Nie, bo to, a nie, bo ona się nazywa, sorry, ona się nazywa Airport. To była tamta mapa i tam jest Airport i to jest chyba właśnie z Matrixa, też nie jestem pewny, więc tutaj mnie nie bijcie. Matrixa oglądałem, tak wiecie, pół oglądałem, pół spałem, nie? No, znaczy nie, że mnie nudził czy coś, tylko ja oglądałem go akurat w telewizji i po prostu wyszło na to, że no spałem, no bo się śpi, jeżeli się leży w łóżku i ogląda jakiś film z reguły, nie? Na nim. Chyba jeszcze nigdy nie obejrzałem jakiegoś odcinka, znaczy odcinka, jakiegoś filmu do końca, jak spałem sobie w łóżku praktycznie. Logiczne, nie? Spałem, no to chyba muszę zasnąć, nie? Spałem, to muszę zasnąć. I mnie 2K16 już, 2K16, nie 15, jeszcze się nie przestawiłem. Jest już 10. prawie minuta nagrania, a ja wtedy wam może przełączę po tej fali, w sensie jak już będzie następna runda jakby, czyli za 28 sekund, pokażę wam, jak wygląda inny tryb w gry i zobaczymy sobie, jakie tam są opcje, bo akurat tam nie patrzyłem na opcje. Co ciekawe, w ogóle widzicie te ręce? Nie wiem, co się stało, że widać akurat ręce, no ale okej. Terroryści są słabi w porównaniu do zombiaków, zauważyłem też. Też warto wziąć na uwagę, jak sobie ustawiasz na przykład ich, jakby no ustawiasz sobie ich. Zastanawiam się, czy udałoby tutaj się zrobić jakiś mecz widzów czy coś, bo miałem taki zamiar, ale wydaje mi się, że tak po dłuższym zastanowieniu, że nie, bo tutaj chyba nie ma żadnych... Chociaż nie, czekajcie. Chyba hasła się nie da założyć. No niestety, jakby się dało hasło założyć, to spoko, można było mecz widzów zrobić. Na speca tam da się wejść, z tego co się orientuję. Dałoby się w miarę komentować tą rozgrywkę, bo ja bym chciał zrobić taki mecz widzów, że wiecie, widzowie kontra widzowie, a ja sobie komentuję, nie? No chyba, że będziecie chcieli, żebym ja grał tam, no to wtedy możemy zrobić też tak. Ale też słyszałem dużo opinii, że ktoś chce usłyszeć, jak ja komentuję. Jeżeli ktoś siedzi na live'ie, na hitboxie, na który serdecznie zapraszam, to po prostu może usłyszeć. Raz tam chyba komentowałem nawet na tym live'ie, beka była ogólnie, no ale mówili, że w miarę dobrze komentuję, no nie wiem. No kiedyś sobie spróbujemy komentować tak na poważnie, bo wtedy to było tak na niepoważnie, jeszcze w Garry's Modzie komentowałem, to już w ogóle beka. Chyba była następna fala, co? No nieważne. Dobra, wyjdźmy sobie z gry, a raczej wyjdźmy sobie z tego trybu i pójdziemy sobie na Team Deathmatch. Chociaż ten bot match mnie korci, ale to sobie sprawdzicie sami, jak będziecie chcieli. Mamy tutaj dwie mapy chyba ściągnięte, my sobie ściągniemy jakąś inną. Na przykład, a spróbujmy jakąś Pool Clan Map, ok, spróbujemy. Ok, wow. To jest zwykły, aha, no okej. Nie interesuje nas szczerze zbytnio krajobraz, bardziej interesują nas opcje. Jest opcja, że nie można przechodzić przez graczy, czy można, jest aktualnie wyłączona, czyli nie można. Można oczywiście body parts znowu włączyć, które są chyba zbagowane. Można włączyć, że widać przeciwnika na radar, to się właśnie na tym deathmatche nawet fajnie sprawdza, chociaż no wtedy to tak jakby mieli aimbota ludzie, no. Ogólnie boty to tutaj są słabe albo bardzo dobre, nieważne. Czy można spektatować tylko swój team, slower bullet speed, te sprawy, weźmiemy sobie dla beki, czemu nie.
W sumie tyle, możemy jeszcze zakazać broni. No tutaj jest mniej troszeczkę opcji, mi bardziej właśnie podpadł do gustu zombie mod tutaj, bo był akurat fajnie zrobiony. Jeżeli chodzi o te Team Deathmatche i inne gówna, to bez graczy jest tak średnio. Dodamy boty sobie. Tylko jak tu się... A, tu się boty dodaje, okej. Oj, nie wiem czemu jak klikam parę razy, to widzicie, tak minimalizuje mi to, tak jakbym klikał anuluj czy coś. Muszę chyba powolutku, no. A halo, nie. O Jezu, strzelają do mnie, dobra. Chyba nawet skanują, ale to nieważne. Widzicie, te boty są strasznie, strasznie średnie. Można od nich podnieść broń, więc są akurat, to jest duża zaleta tych botów. W sumie to jest chyba Payday, tylko że po prostu zniszczony, nie? Chyba tak. Troszeczkę zmodyfikowany minimalnie, spoko. Strzelamy sobie tutaj po prostu i tak naprawdę tyle, tak to wygląda. Ogólnie to jeszcze tutaj czułości nie mam spasowanej, bo szczerze średnio mnie interesuje czułość w tej grze. Mnie interesuje tylko czułość w realu i ewentualnie w CS:GO. No, myszki w sensie, no. Nie, to nie brzmi najlepiej, no nieważne. No i widzicie, jak wygląda ta gra, no chyba nie ma co opowiadać, kurde. No to w sumie może chyba by było na tyle z tego odcinka. Zapraszam was na live'y, które są o 16, 18, ewentualnie o 20 na Hitboxie. Po prostu trzeba wypatrywać. Tam na górze, ponad czatem macie prawdopodobnie teraz już plan, go wprowadziłem i tam jest wszystko wypisane na dany tydzień, więc będziecie wiedzieć. Ewentualnie będę uzupełniał go w trakcie i tyle. Cześć. Tu powtarzam, było prawdopodobnie u was na początku, bo wstawiałem taką wstawkę, ale no wolę powtórzyć, może ktoś, nie wiem, nie załapał czy coś. Niektórzy tacy są ludzie, że nie łapią za pierwszym razem i tyle. No mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, mam nadzieję, że zajrzycie na live, bo na live'ach jest bardzo miła atmosfera. Na odcinkach no niestety nie da się tej atmosfery oddać, bo nie mam z wami bezpośredniego kontaktu, mogę tylko pisać w komentarzach i opierać się na wasze rady, a na live'ach właśnie dlatego jest lepiej, że mogę po prostu czytać je na żywo. Oczywiście czasem się trafią dziwne osoby, ale to tam już nieważne. Ale skończmy może gadanie o tym live'ie, tylko po prostu się pożegnajmy, bo to miał być odcinek na YouTube'a, a nie na Hitboxie. Cześć!